Ostatni spacerek, bo już do miasta więcej nie pojadę. Na razie jestem na Daharze, tej starszej dziel- dzielnicy. Cholera, taki dobry sok. Myślałem, to guawa, to jest jakiś inny owoc, ale nieziemski smak. To, co najbardziej uwielbiam, uliczne jedzenie. Tutaj jest pyszny kebab, kurczaczki. Od razu obrabiają, można sobie zamówić i szarmę. Najlepsza w Hurghadzie. Helu, kullu, helu. Zobacz, będziemy jedli dzisiaj. Wygląda biednie i brudno, ale jest naprawdę dobrze i smacznie. Najstarsza dzielnica, tam jest za mną z tyłu, z tyłu za mną stary rynek na Daharze. Taki warzywny, owocowy. A tutaj robią krepy. Od razu można zjeść sobie krepa. Zobaczcie, jak robią. <clears throat> Habibi ahoya. Kulu tamam. Shukran. No pięknie, co? I później tam wkładają do tego mięsko. <laughs> Welcome. Shukran, Basia. Także widzicie. Wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni. Także tam były kebaby, krepy. Kebaby, krepy były. A tutaj możecie sobie zjeść falafele. Pyszne. O, to są, to, to, to jest a, por, two dollar falafel.
One dollar, one dollar, two dollar. يا سيسي. I love you. Two dollar. I can two dollar.
Two dollar falafel. <laughs> O nie, ashra dollar one falafel.
Okay, يلا.
Ok? <laughs> Look.
Welcome, welcome. From where?
My friend.
From where?
To jest najlepszy falafel. Tutaj przychodźcie na Dahar.
فلافل فلافل Egyptian power مصري.
Tu tego pana są najlepsze falafele.
تحيا مصر، تحيا مصر. سيسي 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 حبيبي.
Shukran, Basia.
سيسي حبيبي.
Masalama.
خد خد هذا شيف حنوفه.
Oh.
حنوفه.
Hello.
تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.
Habibi.
What's your name?
Karim.
كريم، ازيك يا كريم؟ عامل ايه؟
Hello.
انت منين يا كريم؟
عامل ايه؟ تمام، كله تمام.
منين انت يا كريم؟
Karim?
من وين؟ From where؟
From مصري.
ها؟
مصري.
لا مش مصري.
Nie, Polanda.
هولندا.
Polanda.
اه this هولندا شيف مصطفى. This meat.
Super. Shukran, bye bye.
مصطفى سلام عليك. تحيا مصر، تحيا مصر.
Bye bye.
Tam jest stara część Daharu. Nie no, w ogóle to jest dzielnica Dahar chyba. Ja wiecie, że ja tak nie wiem dokładnie. Jakbyście chcieli zrobić zakupy, ciuchy, jakieś ubrania sobie kupić, to trzeba tutaj skręcić. I tam się zaczyna już, tam się zaczyna już cała dzielnica z ciuchami.
How are you? Thank you very much.
Tam dalej jest dworzec autobusowy Dahar, a w tamtą stronę idziemy w kierunku Mariny. Idziemy teraz w kierunku Mariny. Tu można wymienić dolary, dostać bardzo dobrą cenę, lepszą, dużo lepszą niż w banku. Nie ma się co obawiać. Parę dziesiąt metrów dalej od Daharu, e, od przystanku Dahar i starego, e, starego targu, zaczyna się taka dzielnica, gdzie jest troszeczkę złota można kupić. Jakbyście mieli ochotę kupić trochę złota, to właśnie tutaj się zaczynają złotniki. Popatrzcie, piękne. Ja, ja osobiście nie wiem, czy bym się skusił na to złoto, nie? Także tutaj macie złotniki, tutaj tak samo. Tam, tam można kupować złoto. Tam. I tutaj. Siemano, siemano, dzisiaj taki spacerek sentymentalny, bo to już dwa dni przed wyjazdem do Polski. Idziemy sobie dalej w kierunku e, Mariny z Daharu. Chcę wam pokazać tutaj stare markety. Tak wyglądały kiedyś, a tu nowe markety. Także miesza się tutaj, miesza się tutaj islam z chrześcijaństwem. To wam później opowiem pod koniec filmu, jak chcecie wiedzieć. Eee, miesza się bieda z luksusem. No i miesza się staroć z nowoczesnością. Także Zapraszam, słuchajcie dalej, później będzie trochę o islamie i o chrześcijaństwie. Zrobiło się trochę ciszej. Jestem w połowie drogi do Mariny z Daharu. Eee, chcę wam powiedzieć, jak się poruszać po, e, po ulicach. Eee, są pasy, ale pasy są tutaj tylko namalowane. Tak naprawdę to jesteśmy... Ludzie tu są ostatnim ogniwie w tym ruchu. No i co? No i trzeba czekać, aż, aż przejadą, przejadą wszystkie samochody. Można iść też pomiędzy, jak ktoś jest odważniejszy. Teraz wam pokażę, jak, jak się przechodzi. Idzie się pomiędzy samochodami. Pomiędzy jednym i drugim. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby się ktoś przejechał. Także tak to wygląda. O. Tak się przechodzi przez ulicę. E, ostrożnie, ale naprawdę jeszcze się nie zdarzyło, żeby ktoś kogoś tutaj e, potrącił, bo oni też bardzo uważają. Teraz mnie tak, tak natchnęło, bo wypiłem ten soczek i mi się zachciało jedynkę. Także opowiem wam teraz, co zrobić, jak wam się zachce jedynkę albo dwójkę. Słuchajcie, wchodzicie naprawdę do każdej restauracji, kawiarni, korzystacie z toalety. Wiadomo, że to są warunki tutejsze, nie takie jak u nas. Ale jeżeli się bardzo chce, to śmiało można skorzystać. Ja teraz tutaj w tym rejonie nie ma żadnych restauracji, ale jest, jest GoBus i sobie skorzystam sobie skorzystam z toalety na, na przystanku e, autobusowym, busów e, międzymiastowych. Można stąd poleci-, pojechać do Kairu, do, e, do Luksoru, do Aleksandrii. My tu znowu przechodzimy, nie? Ale damy radę. Także od razu popatrzycie, jak się przechodzi przez ulicę. Jest to, jest to normalnie, powiem wam, zaje fajne przeżycie. Patrzcie, czekamy, celujemy, celujemy, celujemy i lecimy. I lecimy, tak to się robi. Tak to się robi, tu sobie czekamy. Lecimy, widzicie, tak to się robi, nie ma się co bać.
Nie ma się co bać. Tak jak wam mówiłem, jak się wam bardzo zachce, jedynkę albo dwójkę, e, można spokojnie skorzystać z toalety w każdej restauracji. Ja teraz wchodzę do, do GoBusa. Tutaj bilety można kupić, a tutaj macie restaurację i wchodzicie, ten, toaletę, robicie co chcecie i nie ma żadnego problemu. Trochę się nachodziłem. E, teraz i następny krok. Idziemy, idziemy sobie piechotą, spacerkiem. E, drugi sposób, drugi sposób poruszania to najtańszy to są te białe busy małe, ale trzeba wiedzieć, że dokąd się jedzie i tak dalej. E, tam przejazd takim małym busem kosztuje około trzech pięciu funtów, to dosłownie grosze, no ale tu paliwo też jest za grosze. E, ale my teraz, to jest następny środek komunikacji. Można albo wziąć taksówkę, ale wzi-, albo wziąć busa, ale jak nie wiemy, ile zapłacić, albo wziąć e, Ubera. Jak nie wiemy, ile zapłacić, bierzemy, bierzemy Ubera. Ściągamy aplikację i zamawiamy wszystko na Uberze. Tak jak jest tam napisane, tyle płacimy. E, oczywiście jak mamy zapłacić sześćdziesiąt funtów, co będzie, co będzie tam dziesięć, dziesięć złotych za dwadzieścia kilometrów czy piętnaście, warto zostawić te dwadzieścia funtów więcej. E, no i zamawiamy Ubera, zaraz wam wkleję aplikację, ile stąd zapłacę do Mariny. Ubera. Salam. Dajemy pięćdziesiąt, bo tam wyszło trzydzieści, ale nie będziemy się wygłupiać. Także jedziemy. Marina.
مارينا.
Tamam?
مارينا.
Mhm. Jest. Ana Karim, enta?
علاء.
Ale. Jedziemy z Ale.
علاء.
Ale. Do Mariny. I widzicie, Uber zamawiamy w trzy minuty. Gdzie? Przyjechał w dwadzieścia sekund już był. E, I sobie pojedziemy teraz do Mariny. Także bardzo ładne samochody. Tam można zapłacić pięć, pięć funtów więcej można jechać jeszcze bardziej luksusowym, większym autem, zależy ile was jest osób. Także, no co, lecimy dalej, spotykamy się na marinie. E, jak macie jakieś pytania, to w komentarzach o wymianie na przykład dolarów na złotówkę, jak to wygląda, jak, jak, nie wiem, no to co, to co mi przychodzi na tym spacerku teraz do głowy, to wam mówię. E, jak macie jakieś y, pytania, to mówię, piszcie, odpowiem wam na wszystko. Nawet mogę powiedzieć, gdzie są fajne dziewczyny i dyskoteki. Opowiem wam teraz też o, trochę o islamie i o chrześcijaństwie w Hurghadzie tak szybko. E, jest bardzo dużo meczetów. Tutaj na meczet mówi się mezget. A, i chrześcijanie, i, czyli koptowie tutaj żyją razem z muzułmanami e, w symbiozie. Tutaj nie ma problemu, czy ty jesteś muzułmanem, czy ty jesteś chrześcijanem. E, To tylko ta taka amerykańska propaganda mówi o jakichś tam wariatach, którzy są oczywiście opłacani przez nich. Nie będziemy na ten temat więcej mówić. Jakby coś, to też można więcej e, porozmawiać e, w pytaniach, w, w tym, w komentarzach. A, a co wam powiem, wszyscy się pozdrawiają tutaj e, takim assalamu alaikum i to oznacza e, Bóg z tobą i, i żeby dobrze było. I to nieważne, czy to jest chrześcijanin, czy to jest muzułmanin. E, takie tu jest po prostu życie, że wszyscy w harmonii żyją ze sobą. Już jesteśmy prawie przy marinie. Tutaj będzie główne wejście.
خش خش خش.
Jest, tamam. Ja już go. Tamam? Ok? Super, no. Ja, ja.
I'm sorry, uh, outside too.
A, tamam. Jest. Bye bye. Masalama. Domki rybackie. Stare domki przy marinie. Idziemy tutaj, chcę wam pokazać w tą stronę, bo zaraz przed mariną od Sheratonu e, jest taki nieduży, nieduży Carrefour. Taki supermarket. Można, jak ktoś w tej części będzie mieszkał hotelowej, to można podjechać i O, tutaj w tym markecie zrobić sobie zakupy. No i oczywiście u lokalnych sprzedawców. Piękne truskawki mamy tego roku. Tu możecie przyjechać, figi, wszystko świeżutkie. Pięknie. A tu jest supermarket, ale tu jest, to jest pyszne jedzenie. To, to jest pyszne jedzenie. To jest Helu, Jamila, Helu, Helu.
Can you try one?
Tak.
Anyone?
A tu la Helu. Tam la Helu, tu Helu.
Try one.
O, patrzcie, pyszne truskaweczki. Nie musisz myć. O. Mm. Mm.
The
Mm. Truskaweczka. Figa.
Yes.
Prosto z drzewa, nie jakaś tam suszona. Mm. Mm. Daktyl.
Yes, very good.
Tak.
Fresh.
Mm. Shukran habibi. Shukran. Mm. Pyszne. Wszystko prosto z pola. Nie jakieś pędzone. No jesteśmy w markecie, nie będę nagrywał. Market jak market, jest wszystko, nie? Od jedzenia, od mięsa świeżego, od tego co na plażę, wszędzie są ceny, e, czytniki, także nie ma problemu jak sprawdzić cenę, co zrobić, także wiecie, to jest Europa, nie? Także nie myślę, że tu jest taki badziew wszędzie, jak, jak, jak w telewizji pokazują.